Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie, dlaczego mieć 72-godzinną dobę. Zacznę z tego, że to będzie konsultacja u mnie, jak mieć 72-godzinną dobę za jeden dzień, a nie 24 godziny w dzień. Zacznę z tego, dlaczego w ogóle to jest potrzebne. Jeżeli ty wybrałeś sobie jakiś swój cel życiowy, na przykład mieszkanie, nowy samochód, no takie duże zadania, które szybko nie zdążysz realizować. <clears throat> Będziesz po mojej konsultacji będziesz mieć 72-godzinną dobę. Jeżeli nie masz celu życiowego, po prostu chodzisz do pracy i do domu, praca, dom i <laughs> temu podobne, to no, ta konsultacja nie jest Ci potrzebna. Konsultacja jest potrzebna dla osób, jakie chcą szybciej i efektywniej spędzać swój czas dzienny. I w tym wypadku będziesz mieć nie 24 godzinną dobę, a 72 godzinną dobę. Opowiem o różnych technikach, jakie zdążą Ci pomóc. No i po prostu Twój dzień będzie u 2-3 razy efektywniejszy. Jeżeli chcesz zapisać się na tą konsultację, napisz mi na e-mail list, chcę mieć 72 godzinną dobę. E-mail mój znajdziesz w opisie pod filmem.